Dzień dobry. Najpierw woda. Musimy pić wystarczająco wody, więc wypiję. Dzisiaj nie posz-, nie poszło, nie zaczęło. Nie zaczął się jak, e, jak się spodziewałem. To tyle powiedziałem, ale z-, zobaczcie. Dzisiaj to dzień. W końcu ugotuję zapiekankę. Przygotowałem, przygotowywałem się do tej zapiekanki, do tego gotowania bardzo długo, bo kiedy, kiedy idę do, do sklepu, kupuję rzeczy i wracam do domu i zauważam, że o, zapomniałem kupić rzeczy, więc w nas-, następnym dniu a, pójdę do sklepu ponownie, a wtedy wracam do domu. O, bułki nie są a, teraz dobre, więc muszę następ-, w następnym dniu wrócić do sklepu i tak dalej, i tak dalej, więc mamy wsz-, mam wszystko, a, co potrzeb-, czego potrzebuję. Kupiłem oregano i kopierkowo-ziołowy. Oglądałem jeden filmik na YouTubie, jak przygotować zapiekankę i gotować wszystko, a, i jak przy, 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 o, jak to powiedzieć, jak przyprawiać wszystko, więc <laughs> zaczynamy. <laughs> Nie wiem, nie wiem czego się spodziewać, ale zaczynamy. Pieczarki, mozzarella, mamy dwie bułki i co jest? O, ketchup, a też sos pomidorowy kupiłem wczoraj. No widzisz, poszedłem do sklepu wczoraj, żeby kupić sos pomidorowy, bo nie miałem sosu pomidorowego, ale miałem wszystko. A te pieczarki są, a, są kupione drugi raz, bo kupiłem pierwszy raz, ale nie miałem wszystkiego, co po-, czego potrzebułem, potrzebowałem. No i to życie. Ale zaczynamy. Chyba, chyba ustawić temperaturę.
Dominika musiała, musiała mi pokazać, jak włączyć kuchenkę. Nie działa. Nie działa. Dobra. No, powiedziałem, nie, po, nie poszło ta, a tak się, spo, tak się spo, a, spodziewałem, tak chciałem, a mój, mój dzień się pójdzie. Nie wiem, ale no, jestem głodny. Chciałem gotować sobie zapiekankę. Nie mogłem. Dziękuję mieszkaniom, mieszkań, dziękuję mieszkaniu. No ale do kawiarni pójdę, kupię sobie coś chyba małego do jedzenia, a też chciałbym, a, te, też chciałbym przeczytać więcej gazety, którą kupił, um, którą, którą mi kupił kumpel, a, bo nie miałem gotówek i on, a, on dzięki Bogu miał złoty przy siebie, więc on kupił mi a, tę gazetę. No, do kawiarni. Zmiana planów. Właśnie dostałem, a, właśnie dostałem e-mail a, z księgarni, na, w której kupiłem książki do, do tego kursu i one są gotowe, więc a, idziemy do księgarni, żeby idziemy do księgarni, żeby odebrać ksią- książki, a wtedy do Dagraso, bo Dagraso a, je, znajduje się obok księgarni. Kupiłem ten szalik, kiedy wylądowałem w Polsce, bo było mi bardzo zimno. I Pol- Polacy nie żartują, chyba już mówiłem w filmiku. Ten szalik jest bardzo ciepły. Dobra, miałem problemy z kartą kredytową, nie, nie wiedziałem, ale przy metrze nie działa, nie działała. A właśnie, właśnie wyszedłem z księgarni i do autobusu, a wtedy do, do metra, a wtedy do uniwersytetu. Czekamy na autobus. Tamte dwie książki kosztow- kosztowały sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt dziewięć złotych. Muszę złap- złapać autobus sto trzydzieści osiem i wtedy do metra. Dobra, okaz- okazało się, że przegapiłem autobus, więc teraz czekam na Uber. <laughs> Właśnie dotarłem do uniwersytetu. Wpadłem do, kawiar- do jakiejś kawiarni, żeby kupić coś słodkiego, bo w ogóle nie miałem czasu Na jedzenie. Kupiłem kawkę bez, bez laktozy i z tym jakieś, nie wiem, jakieś cynamon, cynamonki. W ogóle nie pamiętam, jak to powiedzieć. Ale boli mnie kolano. Raniłem kolano tydzień temu i zrobiłem fizjo w moim mieszkaniu, ale e, jeszcze nie kompletnie e, jest ok, jest w porządku, nadal mnie boli i z powodu, że pędziłem wszędzie, e, bo karta nie działała, a wtedy musiałem złapać autobus, a wtedy a, a wtedy a przegapiłem autobus i musiałem pójść do lokalizacji, do lokalizacji, lokalizacji na Uber, a wtedy musiałem, nie wiem dlaczego, ale musiałem pójść piechotą do uniwersytetu, bo kiedy umówi, kiedy zamówiłem Uber, nie, poje, nie zawiódł, zawiódł mi konkretnie do tego, do tego, do, do tej budynki, więc musiałem szybko, a, szybko pójść. No. A teraz, teraz jestem głodny, troszeczkę boli mnie głowa. Boże. Będzie ciekawy kurs na, na pewno. Dwa i pół, dwie i pół godziny. Mówią, mówiąc po polsku. No. Ale jesteśmy w Polsce, więc nigdy, nigdy nie jest zły dzień. Dobra. Jestem po zajęciach. Uczyliśmy się bardzo nowych, skomplikowanych słów. Um, I jeden, uh, jedno z, z tych słowach, z tych słów jest uh, kusi, kusi, kusi mnie, kusić kogoś. Uh, I jestem strasznie głodny, że mogę powiedzieć, że pi- pizza kusi mnie i kupię sobie pizzę, bo jestem strasznie głodny. Jest, jest mi smutno, że byłem tak głodny podczas lekcji, bo chciałem się skupić bardzo mocno, bo uczyliśmy się nowych, skomplikowanych słów i ja bardzo, bardzo, bardzo chciałem, a chciałem się skupić na, te, na, na tych słowach, ponieważ prób, próbuję rozszerzyć słownictwo. Jestem teraz w drodze do Dagraso i chyba tutaj jest maj, mój autobus. Chyba nie, bo jest sto siedemdziesiąt pięć i potrzebuję Nie pamiętam numeru autobusu, pot- <laughs> potrzebuję. Nie pom- pomyliłem się, nie jest mój autobus. <laughs> No, ale zwariowałem dzisiaj, jestem strasznie głodny. Pomóc mi. Pomóż mi, opomóż mi, jakie znasz tego dni. Poniedziałek, poniedziałek. <laughs> No zwariowałem. Boże. Ale zobacz, jaka piękna dekoracja są. Jest. No. I księgarnia. O Boże. Uwielbiam polską księgarnię. Bo kiedy jestem w Polsce, muszę, muszę wpad- wpadać do wszystkiej księgarni polskiej. Wsiadam do, do, do autobusu. Zrobiłem zdjęcie uniwersytet, uniwersytetu i prawie przeka- przegapić mój autobus. <laughs> Ale nie przegapiłem go. Właśnie, o, właśnie dowiedziałem, gdzie jest ta pizzer, pi, pizzeria. A, ten Da Grasso. O, wywołuje emocje, bo tutaj, tutaj byłem z, z bratem kilka lat, kilka lat temu. Pojechaliśmy hulajnogami do, do tego De Grasso i teraz wywołuje emocje. Wróciłem do domu. O, Boże, ale było bardzo ciężka, ciężka dro- trasa, droga do domu. Bardzo boli mnie kolano. I nie wiem, dlaczego nadal mnie, mnie boli, ale nadal, nadal boli. Ból trwa i nie wiem dlaczego, ale chciałem powtarzać i a, zobaczyć razem na nowe słowa. Dzisiaj. Dzisiaj mam trzy strony no, a, nowych, nowych słów i bardzo, bardzo podo- podobało mi się, że, że nauczyliśmy się, uczyliśmy się, bo nie, nie a, znam ich na pamięć, ale uczyliśmy się a, idiomów. Upiec dwie pieczenie na jednym ogniu. ogniu. I myślałem o, moj, o mojej kole, nie koleżance, nauczycielce. Ktoś w, a, w, na lekcji mówił, a, że, jego, że jej kolega A, że jej kolega gościł ją, a pani profesorka w- a, pisała na tabletce gościć kogoś i gościć u kogoś. I, i pytała, mm, i którego, a, którego przypadka uż, używamy a, u kogoś. I powiedziałem dopełniacz. I ona wtedy py- pytała, a gościć kogoś? Biernik. I myślałem o mojej nauczycielce, bo przypadki wbiła do głowy <laughs> mojej i znam końcówkę i przypadków, i przypadki bardzo, moim zdaniem bardzo dobrze i trosze, troszeczkę czułem źle, że tak szybko odpowiedziałem na zajęciach, szczerze mówiąc, bo nie pozwoliłem a, innych odpowiedzieć na, na jej pytanie, ale no znałem, bo byłem dla, dla mnie jak a, bułka z masłem. I ćwiczyliśmy z, z idiomami a, dzisiaj na zajęciach. Upiec dwie pieczenie nad jednym ogniu, wtrącić swoje trzy grosze, ni w pięć, ni w, w dziewięć, być w, siód- w siódmym niebie. Jestem cały czas a, w, siód- w siódmym niebie, bo jestem w Polsce. I ostat... O no, to tyle, tylko cztery idiomy. I po prostu uczyliśmy bardzo dobre, bardzo dobre, do bardzo dobrych słów dzisiaj. Byłem bardzo zadowolony, szczerze mówiąc, mega zadowolo- zadowolony. A wtedy używamy, bo używamy, w, a, używamy na lekcję Hura trzy. Czytamy frag- fragment tekstu. Gdzie? Tutaj. A, z książki Podróż z Herodotem. I było cudownie, bo uczyłem się nowych słów, które są bardziej za, zaawansowane moim zdaniem i uwielbiałem to. Uwielbiałem to, że, że te słowa było, uh, było poza moją granicą słownictwa. Nie mogę się doczekać, uh, nie mogę się doczekać aż, aż do, aż do nauki na, pa- na pamięć i używać w, w moim mówieniu, w moim mówieniu. A też tłukłem się od wios- a wioski do wioski. <laughs> Ale uwielbiam ten język, naprawdę. A też, a też uczyłem się Um, afiszować, bo w zdaniu jest użyte jako jeśli ktoś miał kogoś za granicą, wolał się z tym nie afiszować. I afisz, a, nauczyłem się, że jest plakat, że ktoś lubi, a, ktoś lubi, um, ktoś lubi pokazać na, pla na plakatu, na plakatu, na plakacie, na, plaka na plakacie, że ma coś bogatego albo luks luksusowego, albo eleganckiego. Jeszcze jedno słowo, które, które brzmi bardzo, bardzo dobrze. Ro, rozklękot, ro,
Rozkleko, rozklekotanym.
rozklekotany, bo w fragmencie uh, mówił o rozklekotanym autobusie. Um, to jest bardzo trudne słowo, ale uwielbiam, jak to brzmi. Szczerze, szczerze mówiąc, napisałem dużo słów z tego fragmentu, bo nie, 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 wie, nie wiedziałem dużo słów a, w każdym zdaniu. Mówiłem do, do, do siebie w drodze do domu, używając tych słów czasami, kiedy byłem w zajętym tramwaju, nie mówiłem do siebie, bo nie chciałem, a, nie chciałem być dziwakiem. Um, ale moja nauczycielka mówiła mi, żebym, żebym miał, miał to gdzieś o tym, co myślą uh, inni ludzie, uh, bo chcę nagrać publicznie, ale czasami byłem uh, zawstydzony, co oni myślą, że mówię do, do telefonu. Był z pewnością ciekawy vlog, ale mam nadzieję, że następny vlog będzie lepiej, będzie lepszy. Do zobaczenia. Pa.